Siemano, dzisiaj CaseDrop i potwieramy sobie AWP-ki. Skrzynię z AWP-ami, 31 zł koszt takiej jednej przyjemności. Więc lecimy, zakładka doduj konto. Oczywiście pamiętajcie, żeby sobie wpisywać kodzik Svert, bo macie bonus przy wpłacie, przy okazji darmową skrzyneczkę Silver 1 na start, jeżeli kogoś na stronce nie było, bądź nie używał żadnego kodziku, no to zapraszam. I co? I 31 zł. Zobaczmy, co tutaj nam te AWP-ki przyniosą. No pawia nam przyniosły, nie? No tego chyba nie chcieliśmy trafić. Tak gdzieś mi się o uszy obiło, że nie chcieliśmy. Atheris. Atheris lepiej, tylko zależy, w jakim stanie jest obdrapany. No właśnie. Battle Skirt kosztuje 6 zł? Ty, one aż tak potaniały te Atherisy? Bo one ostatnio przecież drogie się porobiły chyba, tak mi się wydaje. Boom, nie boom, Acheron. Nazwą skrzynię broni, ze skrzyni broni ciężko trafić coś mocnego. Chociaż no tu kurde, no te Sun in Leo jest przecież prawie 6%, to samo na Cortikerę i Elite Builda. A na to też jest sporo. No na razie nic takiego fajnego. Tylko kapilara. No nie no, kto chce kapilary? No posyp coś w końcu. No i od razu lepiej, jak dałeś na plus tutaj nam 15 zł. No to już od razu lepiej, nie? Niż tak, żebyś zabierał ciągle. Cortikera? O ty. Wormgod. Ile nam zostało pieniążków tutaj? 612. No to jeszcze troszeczkę mamy. Kliknijmy sobie po dwie. Zobaczmy, co mamy z dwóch. I jest Cortikera, czyli coś tutaj leci. Tylko ten Safari Mesh już by mógł być chociaż coś za powiedzmy 5 zł, to by było już lepiej. <clears throat> Exoskeleton 15 zł i tutaj 7. Dobra. To takie podwójne, jeszcze jedną potem i ty, o, ty, a tu coś czerwonego się wynurzało nam, ale niestety nie dzisiaj chyba. Puff. Pow. Bow.
No weź, zlituj się. No nie, a Teresa, nie, nie, nie. Naprawdę, zlituj się. Pół, Sunny Leo. Ile kosztuje Sunny Leo? 52 zł, dobrze. I pół. Nie no, Pit Viper to nie fajny, nie fajny. Pół. Favor Dream. No, to on na minus i tak jest lekki, ale jest na minus. Dobra, coś tu my dropnęliśmy, nie? Może nic takiego mocnego. W sensie mocnego, no z tych powyżej stówy, ale no jest okej, stabilnie tak. Stabilnie. Dobra, dzięki, że byliście. Słyszymy się w następnym odcineczku i siemano.